Rozdział trzeci. Cudowna cisza przenikała świat, a gwiazdy zdawały się słać na ziemię nie tylko pogodę swych promieni, ale i pewność wiecznego spokoju. Młody, wygięty księżyc, jaśniejący nisko na zachodzie, wyglądał jak cieniutki wiórek scheblowany ze złotej sztaby. Morze arabskie, gładkie i chłodne dla oka, niby płyta lodu, słało się idealną równią, aż po idealne koło ciemnego widnokręgu. Śruba kręciła się gładko, jakby jej rytm był jednym ze składników bezpiecznego wszechświata. Z obu stron patny dwie głębokie fałdy wody, nieprzerwane i ciemne, na gładkiej, lśniącej powierzchni zamykały między prostymi rozchodzącymi się grzbietami nieliczne białe wiry piany, pękającej z cichym sykiem. Drobne falki i zmarszczki, które zostawały w tyle, wzburzając na chwilę powierzchnię morza po przejściu okrętu, po czym uspokajały się z łagodnym pluskiem, póki nie stopiły się wreszcie w cichość nieba i wody, otaczającą w krąg czarną plamkę sunącego kadłuba, pozostającą wciąż w samym środku. Jim, stojąc na mostku, pławił się w wielkiej pewności nieskończonego spokoju i bezpieczeństwa, które można było wyczytać ze spokojnego wyglądu natury, jak się czyta pewność opiekuńczej miłości na spokojnej, tkliwej matczynej twarzy. Pod płóciennym dachem spali pielgrzymi, hołdujący surowej wierze, poddawszy się mądrości białych i ich odwadze, ufając potędze ich niewiary i żelaznej łupinie ognistego statku. Spali na matach, na kocach, na gołych deskach, na wszystkich pomostach, we wszystkich ciemnych zakamarkach, zawinięci w barwione szmaty, okutani w brudne łachmany, z głowami wspartymi na małych zawiniątkach, z twarzami przyciśniętymi do zgiętych ramion, mężczyźni, kobiety, dzieci, starzy z młodymi, zgrzybiali z pełnymi sił i życia, wszyscy zrównani wobec snu, brata śmierci. Lekki powiew ciągnący od przodu, wywołany biegiem parowca, niósł się spokojnie przez długą, mroczną przestrzeń między wysokimi nadburciami i muskał rzędy wyciągniętych ciał. Kilka przyćmionych płomieni w latarniach wisiało na krótkich linkach tu i tam, u poprzeczek płóciennego dachu, a w mętnych kręgach światła, drgających z lekka w rytm nieustannej wibracji statku, ukazywały się czyjeś zamknięte powieki, zadarta broda, ciemna ręka z srebrnymi pierścieniami, chude członki owinięte w podarte nakrycie, głowa odchylona w tył, goła stopa, szyja naga i wyprężona, jakby podająca się pod nóż. Zamożni urządzili dla swych rodzin schronienia z ciężkich skrzyń i zakurzonych mat. Ubodzy spoczywali rzędem obok siebie, wspierając głowę na całym swym ziemskim dobytku zawiniętym w gałgany. Samotni starcy spali, podciągnąwszy nogi na modlitewnych dywanach, z rękoma na uszach i łokciami po obu stronach twarzy.
Jakiś ojciec wsunął głowę w ramiona i zgnębiony oparł czoło na kolanach, drzemiąc obok chłopca, który spał na wznak ze skołtunioną czupryną i ręką wyciągniętą nakazująco. Kobieta okryta od stóp do głów białym prześcieradłem, niby trup, trzymała po nagim dziecku w zgięciu każdego ramienia. Pakunki Araba, spiętrzone po prawej stronie rufy, tworzyły przysadzisty kopiec o łamanych liniach. Nad nimi wisiała latarnia, a w głębi majaczyły przeróżne niewyraźne kształty. Połyskliwe brzuchy mosiężnych naczyń, podnóżek od leżaka, ostrze włóczni, prosta pochwa starego miecza oparta o stos poduszek, dziób cynowego dzbanka do kawy. Lok na tylnej barierze wydzwaniał miarowo jedno dźwięczne uderzenie za każdą milą przebytą w wędrówce nakazanej przez wiarę. Nad ciżbą śpiących przepływało niekiedy nikłe i cierpliwe westchnienie wyzionięte wśród zmąconego snu, a krótkie metaliczne dźwięki, rozlegające się nagle w głębiach statku, ostry zgrzyt szufli, gwałtowne trzaśnięcie drzwiczkami od paleniska, wybuchały brutalnie, jakby ludzie obcujący z tajemniczymi przedmiotami tam w dole żywili dziki gniew w piersi. Zaś smukły, wysoki kadłub parowca sunął równo naprzód, bez najlżejszego kołysania się nagich masztów, prując nieustannie wielki spokój wód pod niedostępnym spokojem nieba. Jim spacerował w poprzek mostka, a własne kroki rozbrzmiewały mu głośno w uszach wśród wielkiej ciszy, jakby odbite przez czujne gwiazdy. Jego oczy błądzące po linii horyzontu zdawały się sięgać chciwie za czymś niedościgłym i nie dostrzegły cienia zbliżającego się wypadku. Jedyny cień na morzu padał od czarnego dymu buchającego wciąż ciężko z komina olbrzymią chorągwią, której koniec rozpływał się ustawicznie w powietrzu. Dwaj Malaje, niemi i prawie nieruchomi, sterowali, stojąc z dwóch stron koła, którego mosiężny brzeg połyskiwał częściowo w owalu światła padającego od pokrywy kompasu. Niekiedy ręka o czarnych palcach, puszczając i chwytając kolejno obracające się szprychy, ukazywała się na oświetlonej części koła. Ogniwa łańcucha zgrzytały głośno w rowkach rury sterowej. Jim rzucał wzrokiem na kompas, potem rozglądał się wkoło po niedościgłym widnokręgu. Przeciągał się, aż stawy trzeszczały, przeginając się leniwie od nadmiernego wprost poczucia błogości i jakby rozzuchwalony widokiem niewzruszonego spokoju, czuł, że nie dba o nic, co by go mogło spotkać aż do końca jego dni.
Od czasu do czasu spoglądał leniwie na mapę przymocowaną czterema pluskiewkami do niskiego stolika o trzech nogach, stojącego za osprzętem sterowym. Arkusz papieru odtwarzający morskie głębie rozpościerał się, jaśniejącą powierzchnią pod światłem ślepej latarki przywiązanej do stojaka. Powierzchnią poziomą i równą, jak połyskliwa gładź wód. Na mapie spoczywały linijki nawigacyjne i cyrkiel. Położenie statku w południe było oznaczone małym czarnym krzyżykiem, a prosta linia nakreślona pewną ręką aż do Perimu odtwarzała kurs. Szlak dusz dążących ku świętemu miejscu, ku obietnicy zbawienia, nagrodzie wiecznego życia. Ołówek zaś, oparty ostrym końcem o wybrzeże Somalii, leżał okrągły i nieruchomy jak nagi maszt w basenie zamkniętego doku. Jak my spokojnie suniemy, pomyślał Jim z podziwem, z czymś w rodzaju wdzięczności za ten wyniosły spokój morza i nieba. W takich chwilach myśli jego były przepełnione walecznymi czynami. Kochał te swoje marzenia i sukcesy urojonych czynów. Były najlepszą częścią życia, jego tajną prawdą, jego ukrytą rzeczywistością. Cechowała je wspaniała męskość i urok czegoś nieokreślonego. Sunęły przed nim bohaterskim krokiem, porywając za sobą jego duszę upojoną boskim napojem, bezgraniczną wiarą w siebie. Nie ma nic, czemu by nie potrafił stawić czoła. Tak się mu ta myśl podobała, że się uśmiechnął, patrząc machinalnie ku przodowi statku, a gdy mu się zdarzyło spojrzeć w tył, widział białą smugę szlaku, kreśloną równie prosto przez kil okrętu, jak prosta była czarna linia narysowana ołówkiem na mapie. Wiadra do popiołu hałasowały, przesuwane tam i z powrotem przez wentylatory palarni, a ten metaliczny dźwięk ostrzegał Jima, iż koniec jego wachty się zbliża. Westchnął z zadowoleniem, a zarazem z żalem, że będzie musiał się rozstać z tą pogodą, która sprzyjała awanturniczej swobodzie jego myśli. Był przy tym trochę śpiący i czuł, jak przyjemna omdlałość ogarnia wszystkie jego członki. Zdawało mu się, iż cała krew w jego ciele przemienia się w ciepłe mleko. Szyper zjawił się bezszelestnie na mostku w piżamie rozchełstanej szeroko na piersiach. Był na wpół rozbudzony, twarz miał czerwoną, lewe oko częściowo zamknięte, prawe idiotycznie wybałuszone i szkliste. Zwiesił wielką głowę nad mapą i drapał się ospale po żebrach. Było coś plugawego w widoku jego nagiego ciała. Obnażone, pulchne piersi połyskiwały tłustością, jakby we śnie wypocił z siebie całe sadło. Wypowiedział jakąś zawodową uwagę głosem chrapliwym i głuchym, podobnym do chrapiącego dźwięku piły trącej o krawędź deski. Fałda podwójnego podbródka zwisała mu jak worek przywiązany tuż pod zawiasami szczęk.
Jim drgnął, a jego odpowiedź pełna była szacunku, lecz wstrętna opasła postać, jakby ujrzana po raz pierwszy w chwili objawienia, wyryła się na zawsze w jego pamięci, niby wcielenie wszelakiej nikczemności i podłoty, czających się w ukochanym przez nas świecie. Bowiem w głębi ducha ufamy, że nasze zbawienie leży w ludziach, którzy nas otaczają, we wszystkim, na co patrzą nasze oczy, w dźwiękach, które napełniają nam uszy i w powietrzu wchłanianym przez nasze płuca. Cienki, złoty wiórek księżyca spływał powoli, aż się zatracił w ściemniałej powierzchni wód. A wieczność poza niebem zdawała się do ziemi przybliżać ze wzmocnionym lśnieniem gwiazd i mrokiem, który się pogłębił w połyskliwej, na wpół przejrzystej kopule okrywającej płaską tarczę matowego morza. Parowiec płynął tak gładko, że ludzkie zmysły nie mogły uchwycić jego ruchu, jakby był zaludnioną szczelnie planetą, śpieszącą przez ciemną przestrzeń eteru za rojem słońc, wśród groźnych i spokojnych pustkowi, oczekujących na tchnienie przyszłych aktów stworzenia. Strach, co tam za upał na dole, rzekł jakiś głos. Jim uśmiechnął się, ale nie obejrzał. Rozłożyste plecy szypra ani drgnęły. Należało to do sztuczek renegata, że ignorował ostentacyjnie czyjąś obecność, jeśli nie uznał za stosowne zwrócić się do tego kogoś, zmierzyć go wściekłym spojrzeniem i zalać spienionym potokiem obelżywego żargonu, który tryskał jak ze ścieku. Teraz szyper ograniczył się do kwaśnego mruknięcia, a pomocnik mechanika u szczytu schodów mostka, miętosząc w wilgotnych dłoniach brudny gałgan do obcierania potu, wylewał w dalszym ciągu swoje żale, bynajmniej nieonieśmielony. Tu na górze dobrze się marynarzom powodzi i niech go kaczki zdepczą, jeśli wie, po co ci marynarze są w ogóle na świecie. Mechanicy, nieboraki, muszą tak czy owak statek w ruch wprawiać, a przecież mogliby sobie poradzić doskonale i z resztą roboty. Jeszcze jak, do jasnej cholery. Stulić pysk, mruknął flegmatycznie Niemiec. Właśnie, stulić pysk, a kiedy coś nie w porządku, to pędzicie do nas, prawda? Ciągnął tamten. I żalił się dalej, że jest na wpół ugotowany, ale za to teraz wszystko mu jedno, ile grzechów ma na sumieniu, bo przez te ostatnie trzy dni przeszedł porządny kurs wstępny do tego miejsca, dokąd źli ludzie idą po śmierci. Porządny, bo porządny, żeby tak zdrów był, a w dodatku jeszcze ogłuchł jak pień od cholerycznego hałasu na dole. To podłe, przeklęte, zgniłe pudło, ten stary skraplacz skrzypi tam i hałasuje jak stara winda pokładowa albo jeszcze gorzej. A z jakiego powodu on, mechanik, naraża życie każdej nocy i każdego dnia na gruchocie, który nadaje się tylko na złom i robi pięćdziesiąt siedem obrotów na minutę? Tego wyjaśnić nie potrafi. Widać już się taki nieustraszony urodził, do jasnej cholery. Widać.
Skądeś pan wódkę wytrzasnął? Spytał Niemiec, bardzo wściekły, lecz nieruchomy, w świetle padającym od szafki z busolą, jak niezgrabny wizerunek człowieka ulepiony z bryły tłuszczu. Jim wciąż się uśmiechał ku cofającemu się widnokręgowi. Serce miał pełne szlachetnych porywów, a w myśli rozważał swą wyższość. Wódkę! Powtórzył mechanik z uprzejmą pogardą. Jego ciemna postać, chwiejąca się na nogach, czepiała się o burącz bariery. Nie od pana, panie kapitanie. Pan jest na to o wiele za skąpy do jasnej cholery. Porządny człowiek skonałby u pańskich nóg, a nie dostałby ani kropli sznapsa. Wy, Niemcy, nazywacie to oszczędnością. Oszczędzacie pensy, a wyrzucacie za okno tysiące. Mechanik stał się sentymentalny. Szef dał mu wypić na parstek tak około dziesiątej. Jeden jedyny, żebym tak zdrów był. Poczciwy starowina. Ale gdyby przyszło wyciągać z koi tego starego franta, nawet pięciotonowy żuraw nic by nie poradził. Nie ma gadania, a w każdym razie nie dzisiaj. Szef śpi słodko jak małe dzieciątko, z butelką wyborowej wódki pod poduszką. Z grubego gardła kapitana wydarł się niski pomruk, w którym dźwięk słowa Schwein przebijał się to nisko, to wysoko, jak kapryśne piórko w nikłym powiewie. Kapitan i główny mechanik byli kamratami już od dobrych kilku lat. Służyli u tego samego jowialnego, podstępnego starego Chińczyka, noszącego okulary w rogowej oprawie i czerwone jedwabne tasiemki, wplecione w czcigodne siwe włosy warkocza. Nadbrzeżna fama w ojczystym porcie Patny głosiła, że ci dwaj w zakresie bezczelnych sprzeniewierzeń dokonali razem mniej więcej wszystkiego, co się tylko da pomyśleć. Na oko źle byli dobrani. Jeden miał tępe, złe oczy i opasłe ciało o miękkich liniach. Drugi był chudy, cały we wklęsłościach, o głowie długiej i kościstej niby u starej szkapy, o zapadłych policzkach, zapadłych skroniach i obojętnym, szklistym spojrzeniu zapadłych oczu. Wyrzucono go gdzieś na wschodnim wybrzeżu, w Kantonie, Szanghaju, a może i Yokohamie. Prawdopodobnie nie zależało mu na tym, aby pamiętać dokładnie ową miejscowość, ani też powód swej katastrofy. Ze względu na jego młody wiek wylano go po prostu z okrętu dwadzieścia lat temu lub więcej. A mogło się to dla niego o tyle gorzej skończyć, że wspominając ów epizod nie uważał go właściwie za nieszczęście. Potem, gdy żegluga parowa rozwinęła się na tych morzach i ludzie jego fachu z początku trafiali się rzadko, powiodło mu się w pewnym znaczeniu. Miał zwyczaj skwapliwie informować obcych ponurym szeptem, że zna te strony jak własną kieszeń.
Przy każdym ruchu tego człowieka zdawało się, że kościotrup kołacze się w jego ubraniu. Zamiast chodzić, wałęsał się po prostu. A miał zwyczaj wałęsać się tak bez ustanku po maszynowni naokoło luku świetlnego. Palił przy tym bez przyjemności fałszowany tytoń w miedzianej czarce na końcu wiśniowego cybucha długości czterech stóp. Z głupkowatą powagą myśliciela wywodzącego system filozoficzny z mglistych przebłysków jakiejś prawdy. Zazwyczaj daleki był od szafowania swym prywatnym zapasem alkoholu, ale owej nocy odstąpił od tej zasady, tak że jego pomocnik, głupkowaty syn Wappingu, zaskoczony nieoczekiwanym poczęstunkiem i mocą alkoholu, stał się bardzo szczęśliwy, bezczelny i rozmowny. Wściekłość Niemca z Nowej Południowej Walii była niezmierna. Sapał jak miech, a Jim, ubawiony nieco tą sceną, oczekiwał z niecierpliwością chwili, kiedy będzie się mógł znaleźć na dole. Ostatnie dziesięć minut wachty były irytujące jak działo, które się ociąga z wystrzałem. Ci ludzie nie należeli do świata bohaterskich przygód, ale niezłe z nich były chłopy. Nawet sam szyper. Obrzydzenie zdjęło Jima na widok tej bryły dyszącego ciała, z której wydobywały się gardłowe pomruki. Mętny strumyczek niechlujnych wyrażeń. Lecz błoga ospałość zanadto nim owładnęła, aby się mógł zdobyć na czynną antypatię w stosunku do czegokolwiek. Poziom tych ludzi był mu obojętny. Ocierał się o nich, ale nic go nie obchodzili. Oddychali tym samym powietrzem, lecz on był zupełnie inny. Czy też szyper rzuci się na mechanika? Życie jest łatwe, a Jim taki jest pewien siebie. Zanadto pewien siebie, aby... Granica dzieląca jego rozmyślania od potajemnej drzemki na stojąco była cieńsza od nitki pajęczej. Pomocnik mechanika, zmieniając temat, z łatwością jął rozpatrywać swą materialną pozycję i swą odwagę. Kto jest pijany? Ja? Nie, nie, panie kapitanie. Nic podobnego. Powinien pan przecie już wiedzieć, że szef zanadto jest skąpy, aby spoić nawet wróbla do jasnej cholery. Nigdy w życiu nie byłem wstawiony, nie wynaleziono jeszcze trunku, który by mnie spoił. Mogę pić płynny ogień, a pan będzie pił to wasze whisky. Ja kieliszek, pan kieliszek i pozostanę chłodny jak lód. Gdybym myślał, że jestem pijany, skoczyłbym za burtę i byłby koniec ze mną do jasnej cholery, tak, od razu. A z mostka nie zejdę. Gdzież pan chce, żebym odetchnął świeżym powietrzem w taką noc jak dzisiejsza, co?
Na pokładzie? Wśród tego robactwa? To akurat do mnie podobne. Nie boję się pana, co mi pan może zrobić? Niemiec podniósł ku niebu dwie ciężkie pięści i potrząsnął nimi z lekka bez słowa. Ja nie wiem, co to strach, ciągnął mechanik ze zapałem i szczerym przekonaniem. Nie boję się całej tej psiamać roboty na tym zgniłym pudle do jasnej cholery. A jaka to dla was gratka, że są na świecie tacy ludzie jak my, co nie drżą o swoją skórę, bo gdyby nie to, ładnie byście wyglądali. I pan, i ten tu stary gruchot, co ma obicie jak z szarego papieru, zupełnie jak z szarego papieru, żebym tak zdrów był. Panu to dobrze, wyciąga pan ze statku moc pieniędzy na wszystkie sposoby, a ja, co ja dostaję? Parszywe sto pięćdziesiąt dolarów na miesiąc i to bez utrzymania. Pytam ja się pana z całym szacunkiem, uważa pan z szacunkiem. Kto by nie kopnął takiej podłej roboty? Człowiek nadstawia karku, żebym tak zdrów było i nadstawia. Tylko że ja to jestem chłop nieustraszony. Puścił barierę i wykonywał szerokie gesty, jak gdyby demonstrując w powietrzu kształt i objętość swej odwagi. Jego piskliwy głos sunął w przeciągłych skrzekach nad morzem. Chwilami robił krok naprzód lub się cofał dla lepszego uwydatnienia swych słów i nagle rymnął głową w dół, jakby go palnął kto z tyłu. Psia krew! Mruknął, padając. Chwila ciszy nastała po jego gadaninie i Jim i szyper potknęli się jednocześnie. Odzyskawszy równowagę, stali bardzo sztywno, patrząc wciąż w zdumieniu na niezmąconą gładkość morza. Potem spojrzeli w górę, na gwiazdy. Co to się stało? Maszyny dudniły i sapały bez przerwy. Czy ziemia zatrzymała się w biegu? Nie mogli nic zrozumieć. I nagle spokojne morze, niebo bez jednej chmurki wydały im się straszliwie niepewne w swym bezruchu, jak gdyby się ważyły nad krawędzią ziejącej zatraty. Maszynista zerwał się na równe nogi i opadł znów jak bezkształtna masa. Dobiegło z niej stłumione pytanie pełnej głębokiej troski: cóż to znowu? Przebrzmiał zwolna słaby odgłos niby grzmotu, niezmiernie odległego grzmotu, czegoś, co było słabsze od dźwięku i zaledwie mocniejsze od drgnienia, a statek zadrżał w odpowiedzi, jakby ów grzmot zawarczał gdzieś w głębi wody. Oczy Malajów ukoła błysnęły ku białym, lecz ciemne ich ręce pozostały zamknięte na szprychach. Zdawało się, że ścigły kadłub sunący w swą drogę podnosi się kolejno o parę cali przez całą długość, jakby się stał giętki, po czym osiadł znów sztywno, wracając do pracy i w dalszym ciągu pruł gładką powierzchnię morza. Drżenie kadłuba uspokoiło się, a nikły odgłos grzmotu nagle ustał, jakby statek przebył wąski pas rozedrganej wody i dudniącego powietrza.